Siema, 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 z tej strony ChairSlayer Pro, w skrócie Chayer, a dzisiaj zaczynamy psychiatryk albo tak zwany też badanie, nie, dobra, najpierw psychiatryk, widzowie. Nie oszukujmy się, psychiatryk jest ciekawszy. Bo to nie będę was oszukiwał. A potem sobie pójdziemy na Voices of the Void, też fajna gierka. Kurde, czekaj, muszę napisać jakiegoś ten Discordzie. E, tak zrobić zwanego pinga. Nie przez bota, ale... Co? Zaczynam pieprzyć. E, czekaj, co ja chciałem? E, zrobić pinga. Ale dziś dziwnie się gada głosem, czasem sobie tak jakąś piosenkę śpiewałem i e, gadałem jakimś takim innym głosem i takie czuję, że co jest, ale dziwne. E, czekaj. No nie, no, kurde, już nie potrafię, ale to był taki wysoki głos. Uuu, o, coś takiego, no, no, coś takiego. Jak jakąś piosenkę śpiewałem, no, takim głosem. Bardziej to takie fragmenty, ale też, też. No, takim głosem. Eee, napiszę, że streama o, czy papa to. Ale mam włosy piękne dzisiaj, widzowie, co nie? W ogóle muszę sobie poprawić. Mam włosy włożone do koszulki. O. O, i, te, i, te, i teraz jest jak zawsze, czyli wszystkie włosy z tyłu naprzód, no. Normalni ludzie to pewnie mają część włosów z tyłu, z tyłu. Kurde, wyglądam jakiś menel z tymi włosami dzisiaj. No. Dobra, da, daj jeszcze tak, tutaj sobie też, o, zrobię tak, że był parę i krzywo jest jakoś, wytyfy. No teraz. Czekaj, ustawię sobie tutaj. Mi się wydaje, że to jest krzywo, osobiście. Dobra, niech będzie tak. Plan, właśnie plan na dzisiaj jest taki: Outlast Trials, może Sons of the Forest, bo tak miałem w planach. O kurde, uderzyłem się w kolano. Tak miałem w planach też Sons of the Forest dzisiaj. Z jednej strony to jest takie... Kurde, ta gra jest strasznie nudna. To trzeba lubić ten, ten gatunek, żeby ci się podobało. A co? Czy ktoś to osiągnięcie do tej gry. Tym bardziej, że to jest jakieś darmowe. Jak się ta gra? Ske Skeletron the Prey. The, wpiszę The Prey też raczej jest The Prey. Sobie pobiorę. Gdzie, gdzie, sobie zmienię wam scenę. Wziąłem tą grę za darmo, że jest na Steamie, takie miałem. To wygląda jak Metroidvania Souls-like i pewnie nim, nim jest. I to, tym bardziej, że to, takie patrzę, ej, to, to nie jest demo? Wytyfy. Jakby Steam teraz bardziej ścina, to dlatego, bo pobieram. Jest coś ciekawego? Postal cztery ma jakiegoś hotfixa.
Mm. Spoko. Postal dwa, tu jest Simsy, a tu... Yy, o kurde, dwie nowe postaci, widzowie. W grze. Yy, twenty Minutes Till Dawn. Będą jakieś nowe blessingi, czy ten, czy coś nowego dodają. Jakieś upgrade'y perków. Spoko generalnie. A tu jest jakaś inna gra. Co jest za gra? Wygląda jak, nie wiem, jakaś MOBA osobiście, tak z tego zobaczyłem. Ładuje się screen. Dosłownie wygląda jak jakaś MOBA, co to jest? To jest roguelike akcja, aha. Nie, to graficznie ta gra jest strasznie brzydka. No ale mówiłem, że dzisiaj Outlast Trials, to już w sumie mogę go włączyć, tylko muszę o na klawiaturze znaleźć. I znalazłem. Outpath, kurde, to dobra gra była. Muszę ten wrócić do niej, bo... Yy, no, tylko jak to co? No to coś dodał gość nowego? Change, fixed, improved. A, niczego nowego nie dodał, no nie. Fajna gra to była. Zainstaluj, będę sobie pobierał na streamie, może kiedyś ogram. W sensie, może kiedyś na streamie zacznę ogrywać. Ja, pa, pa. Jo, już mam prawie piętnaście godzin w tej grze. Nie się, nie się. Może dzisiaj Dead by Daylight będzie jakieś? Może. Czy gra nie będzie za głośno, bo ja ostatnio zmieniałem sobie głośność w komputerze niektórej rzeczy. W skrócie przeglądarki Discorda, mniej więcej. Hmm. Czekaj. Czekaj, tylko na Discordzie odpiszę. Yy.
Murkoff Corporation encourages you to maintain a positive mental attitude.
Czekaj, tylko odpiszę i możemy kontynuować Outlasta. Czekaj, to łatwiej będzie mi tak w sumie z telefonem.
You are in control.
Czekaj, tylko, tylko odpiszę i możemy kontynuować. Macie ten, żeby się, żeby was